Cześć kochani, witam Was serdecznie po moim krótkim urlopie. Chwilę mnie tutaj nie było, no ale człowiek czasem musi odpocząć również od kanału, który prowadzi, od życia, od mediów społecznościowych, chociaż bardzo, ale to naprawdę bardzo korciło mnie, żeby Wam pokazać miejsca, w których byłam i wegańskie potrawy, które jadłam. Natomiast, no, może to się jeszcze zdarzy, natomiast tym razem postanowiłam po prostu odciąć się, uzdrowić moją szyszynkę, nabrać pozytywnego poweru po to, żeby dla Was odkrywać znowu nowe, pyszne rzeczy. Kochani, z tej strony Hanna, a to jest kanał Vegan Rebels, na którym pomagam ludziom przechodzić na weganizm łatwo i smacznie. Dzisiaj mam dla Was, słuchajcie, mozzarellę, z której przygotowałam taką oto, słuchajcie, sałatkę. Sałatka jest, słuchajcie, zrobiona typowo po włosku. Czekajcie, ja tutaj zdejmę te kawałeczki mozzarelli. Typowo po włosku, słuchajcie, z rukolą, pomidorami suszonymi, pomidorkami świeżymi, tą właśnie, słuchajcie, mozzarellą wędzoną, którą Wam za chwilę zaprezentuję, nasionami konopi oraz płatkami drożdżowymi. Tak ta sałateczka się prezentuje. Ja już ją troszeczkę tutaj chrupnęłam. Moi goście, których dzisiaj mam na takim późniejszym śniadaniu, również już ją zjedli. No, ta rukola już troszeczkę się zrobiła, że tak powiem, taka zmieszana, ale jako że ja nie przepadam za smakiem rukoli, a jem ją, ponieważ jest bardzo smaczna, to nawet ja lubię, jak ona jest taka, nazwijmy to sobie, zmemłana już z tym <laughs> olejem od pomidorów suszonych i z tymi wszystkimi dodatkami. Słuchajcie, teraz Wam pokażę mozzarellę, czyli hit dzisiejszego dania. Proszę bardzo, tada! Jest to mozzarella wędzona firmy, której produkty już tutaj prezentowałam. Prezentowałam inną mozzarellę, taką mozzarellę di bufala. Jest to mozzarella firmy Mozzarella. Słuchajcie, jest ona, ponieważ jest to mozzarella włoska, ona nie jest dostępna tutaj w sprzedaży w sieciach stacjonarnych, natomiast ja podlinkuję Wam, słuchajcie, sklep, w którym jest ona dostępna. Można ją kupić po prostu online w sieci. Kochani, mozzarella jest w 100% roślinna. Niech Was nie zmyli fakt, że tutaj po drugiej stronie jest napisane, że jest to produkt w 100% vegetarian, ponieważ ja sprawdziłam skład i nie ma w tym składzie nic, co by było niewegańskie, więc ta mozzarella jest w 100% wegańska. Mam takie wrażenie, że tutaj no, komuś się po prostu pomyliły określenia, kto opracowywał to opakowanie, no bo w momencie, kiedy są produkty wegetariańskie, no to nigdy się nie pisze 100% vegetarian, tylko po prostu się pisze vegetarian, natomiast pisze się 100% vegan, w związku z tym no to jest takie dziwne. No ale może komuś się coś tam pomyliło. W każdym bądź razie skład jest wegański. 100% vegetarian special specialty obtained from sprouted brown rice. Słuchajcie, co to znaczy? Już tłumaczę dla osób, które nie znają angielskiego. Jest to ser, jest to produkt pozyskany z kiełkowanego, uwaga, kiełkowanego brązowego ryżu. W związku z tym uznaję, że ta potrawka, ta sałatka, jest to sałatka z pogranicza, a może nawet wprost, słuchajcie, odżywiania komórkowego, bo jeżeli jest to produkt pozyskany z kiełkowanego ryżu, no to jest to produkt, który prawdopodobnie, tak przypuszczam, z tego na ile znam się po prostu, jak się przygotowuje rzeczy kiełkowane, przygotowany w temperaturze do 45 stopni, więc jest to jedzenie po prostu komórkowe, jedzenie świeże, jedzenie nie, że tak powiem, zmemłane gotowaniem i nie pozbawione wartości odżywczych. Co jeszcze, słuchajcie, wyróżnia tą mozzarellę? Słuchajcie, jest ona bez soi, co mnie bardzo cieszy, bo ma naprawdę bardzo niską zawartość białka. Już Wam pokazuję, słuchajcie. Mianowicie, jeżeli chodzi o proteiny, to to jest 0,7 grama protein na 100 gram, zobaczcie, produktu. To jest naprawdę bardzo mało, a przypominam Wam, tak jak przypominam w każdym filmiku, że nie należy przesadzać z ilością białka, a praktycznie w chwili obecnej, w obecnych czasach wszyscy ludzie przesadzają, bo wmawia nam się, że białko to jest coś, czego potrzebujemy, żeby napędzać sprzedaż mięsa, sprzedaż nabiału, sprzedaż jaj. To wmawia nam się, że białko to jest coś, czego człowiek po prostu potrzebuje. Nic bardziej mylnego. Jest to po prostu no, pranie nam mózgów po to, żeby zwiększać sprzedaż. Natomiast słuchajcie, białko powoduje złogi białkowe. Złogi białkowe w naszych komórkach, w naszym ciele, które doprowadzają do wszystkich ciężkich chorób. Naprawdę wszystkich ciężkich chorób. Jeżeli masz problemy ze stawami, jeżeli masz stwardnienie rozsiane przede wszystkim, jeżeli cokolwiek Ciebie boli w ciele, jakiekolwiek tkanki miękkie, czy właśnie stawy, czy masz problemy z bólami powięzi, jeżeli chorujesz na fibromalgię, jeżeli masz migreny, jeżeli masz różne tego typu objawy, natychmiast zminimalizuj białko do jak najniższej ilości w ciągu dnia. Ostatnio tutaj, jak prowadziłam z kimś dyskusję, ktoś mi zwrócił uwagę, że nie można białka wyeliminować zupełnie. Oczywiście, że nie, ale ja nie mówię o białku, które jest w zawartości 0, Nie, to taka zawartość białka w produkcie, tak jak na przykład w tej mozzarelli, to jest to zawartość, gdzie ja mówię, że eliminujemy w ten sposób białko. Oczywiście, że białko jest praktycznie wszędzie i właśnie dlatego nie spożywajmy produktów wysokobiałkowych nagminnie. Naprawdę jeden taki produkt, zwłaszcza jeżeli ćwiczysz w ciągu dnia białkowy, typu jakiś mały kotlecik sojowy, czy jakaś potrawka, czy na przykład 3 razy w tygodniu, jeżeli nie ćwiczysz, czy 2 razy w tygodniu zjedzenie czegoś sojowego z wysoką zawartością białka, naprawdę Ci wystarczy. Dlaczego? Ponieważ Tak jak już powiedziałam, we wszystkich praktycznie roślinach mamy jakąś zawartość białka, tak jak na przykład tutaj mamy 0,7 grama na 100 gramów, czyli już tutaj mamy to białko. Oprócz tego człowiek pozyskuje, kochani, białko, produkuje białko z pozyskanych z roślin aminokwasów. Produkujemy białko, słuchajcie, w wątrobie, pozyskując aminokwasy z roślin, czyli już produkujemy własne białko. A organizm ludzki dorosłego człowieka nie powinien przyswajać więcej białka dziennie, włącznie z tym, które oczywiście wyprodukuje, niż jakieś 7 gramów na dobę. Organizm dziecięcy około 3 gramów na dobę maksymalnie. Przyswajając, spożywając większe ilości białka, robicie sobie po prostu krzywdę. Tak jak ja ją sobie robiłam i chorowałam bardzo ciężko na fibromialgię, która potrafiła mnie wykluczyć z życia, powodując straszne bóle niewiadomego pochodzenia i nikt nie potrafił mi pomóc. Wracając do naszej mozzarelli. Jest ona bez soi, bez laktozy, bez glutenu, bez alergenów. No i oczywiście bez cierpienia zwierząt. Jest to produkt organiczny, co już w tym momencie utwierdza mnie, że jest to produkt nieprzygotowany. Także jest to produkt z pogranicza jedzenia, słuchajcie, komórkowego. No i firma Mozzarella chwali się tutaj, że jest to siła brązowego, kiełkowanego włoskiego ryżu. Słuchajcie, co jeszcze, bo chwaliłam się tutaj, że oprócz właśnie tej mozzarelli dodałam, słuchajcie, włoskie pomidory, jakiekolwiek, tutaj zakrywam firmę, bo to naprawdę nie jest istotne, jakie to są pomidory. Oprócz tego dodałam, słuchajcie, nasiona konopi. Dlaczego nasiona konopi? No po pierwsze, słuchajcie, są to takie małe, chrupiące kuleczki, które bardzo fajną taką aferę robią w sałatce, bo coś jest takiego chrupiącego, fajnego, coś nam w tych zębach trzeszczy. Ja akurat lubię chrupać, w związku z tym te nasiona konopi uwielbiam dodawać do sałatek. Mają one fajny, delikatny, taki słodkawy smak, naprawdę smakują do wszystkiego. A co najważniejsze, słuchajcie, mają bardzo dużo kwasów omega-3. No i zobaczcie, tutaj też jest napisane, że jest to bogate źródło białka. W związku z tym dodając do sałatki taką łyżkę czy łyżeczkę tych nasion wedle smaku i wedle potrzeby, wedle chęci, już znowu dostarczamy do naszego organizmu białko. No i co najważniejsze, dostarczamy omega-3 i 6. Oprócz tego, słuchajcie, nasiona konopi mają jeszcze inne wartości odżywcze, no wynikające oczywiście z wartości odżywczych samych konopi. Oprócz tego, słuchajcie, dodałam płatki drożdżowe nieaktywne. Dlaczego dodałam te płatki drożdżowe nieaktywne? Słuchajcie, jest to rewelacyjny produkt, który po prostu nam weganom zastępuje parmezan.
One smakują serowo, są bardzo słone, naprawdę podbijają tak fajnie smak każdej sałatki, każdej, słuchajcie, potrawy. A oprócz tego, co istotne, są doskonałym źródłem witaminy B. Także jeżeli ktoś krytykuje wegan, <laughs> że są na diecie niedoborowej, tutaj nie widać tych płatków za bardzo, bo one się wmieszały, ale jeżeli ktoś krytykuje wegan, że są na diecie niedoborowej, to znaczy po prostu, że nie ma podstawowej wiedzy. I bardzo gorąco zachęcam, żeby taka osoba najpierw poznała produkty, które spożywają weganie, bo dieta wegańska jest dużo bardziej urozmaiconą, dużo bardziej bogatą w błonnik i we wszystkie wartości odżywcze dietą niż jakakolwiek inna dieta oparta na trupach zwierzęcych i na nabiale. Kochani, nie wiem, naprawdę nie wiem, kto wymyślił, że człowiek ma spożywać pokarm laktacyjny krowy, czyli krowie mleko, które ludzie spożywają tak na potęgę, które jest po prostu szeroko dostępne w sklepach. Nie wiem, kto to wymyślił kiedyś, ale ten ktoś powinien dostać Nobla, oczywiście takiego negatywnego, bo wymyślił po prostu największy kit wszechczasów. Człowiek ma jeść mleko, pokarm laktacyjny dla cielaków. No to ja się pytam, drogi człowieku, jesteś cielakiem? <laughs> Nie wydaje mi się. No, ale, że tak powiem, każdy jest kim chce. Ja nie chcę być cielakiem, bo jestem po prostu człowiekiem, nie umniejszając absolutnie cielaczkom, które uwielbiam, bo są przesłodkie i przewspaniałe. Jestem człowiekiem, jem pokarm dla ludzi i jeżeli bym miała spożywać jakiekolwiek mleko, to byłoby to mleko ludzkie, czyli mleko innej kobiety. Ale chcę Wam zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz dla osób, które się śmieją, że my weganie jemy sery nie z mleka. Moi drodzy, pokażcie mi jakiekolwiek inne zwierzę w naturze, które przez całe swoje życie, dorosłe, je mleko innego zwierzęcia. Nie ma, nie ma, dlatego kochani, do miski z warzywami i do serów bez mleka. Ściskam Was mocno, życzę Wam ogromu miłości do świata i do siebie i delektujcie się jedzeniem bez cierpienia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Aha, nie zapomnijcie dać lajka i subskrybujcie, ponieważ jest mi wtedy bardzo miło, kiedy dochodzą mi subskrybenci i kiedy mam kolejne lajki. A to też pomaga po prostu rozpowszechnić takie fajne produkty, które tutaj pokazuję, jak ta właśnie mozzarella wędzona, żeby ludzie się dowiadywali i szukali takich zdrowych po prostu alternatyw jedzenia odzwierzęcego. Ściskam Was mocno i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!